Żeby ludzie widzieli.
Ma prawo, to niech sobie stawia. No co cię to obchodzi?
Dzień dobry Państwu, kochani moi. Proszę skierować kamerę na to. Cały przejechać kamerą od końca do końca.
Normalny płot ludzki.
Normalny płot ludzki, wyższy od, od mego.
No to, to ty co, chcesz postawić wyższy od...
Wyższy od mego. Nie można stawiać wyższego płotu. O! Rozmiar płotu to jest. To jest ustawa. Ja we wtorek jadę do ministra budownictwa, składam pismo kategorycznie o rozebranie tego płotu i będziesz jak stawiać, tak będziesz rozbierać. Pod nadzorem policji i prokuratury. I ludzie będą jechać po tobie jak po szmacie. Pojadą. Bo ludzie będą widzieć, że mnie zagroziłeś świat.
Jak?
Słońce. Tak, człowieku. A chciałem podziękować jeszcze dla jednego człowieka. Też niech wiedzą. Myślałem, człowieku, że jesteś naprawdę człowiekiem, a znów nie.
Wy powinniście sobie podać rękę i by był święty spokój. To ja mówi, to Meksykano mówi akurat.
Widzisz, że ty mnie dwa razy, dwa razy zapierdolił.
Poczekaj.
No już zapierdolił dwa razy. Jeszcze dwa razy, żeby zapierdolił? Bo ty nie widzisz. Rozwal mur. Jak przez mur będziesz widzieć? Rozwal mur, to wtedy będziesz widzieć, jak on mnie zapierdala. Rozwal.